Odcinki w graniastosłupie. Przekątna ściany bocznej graniastosłupa prawidłowego, czworokątnego ma długość dwadzieścia pięć centymetrów i tworzy z krawędzią boczną kąt taki, że sinus alfa jest równy zero przecinek dwadzieścia osiem. Oblicz wysokość tego graniastosłupa. Czyli wiemy, że sinus tego kąta jest zero przecinek dwadzieścia osiem. Mamy obliczyć wysokość. Ta przekątna jest równa dwadzieścia pięć. Przypomnijmy sobie funkcje trygonometryczne. Jest tutaj wiele trójkątów, które są podobne. Tak jakbyśmy zrobili zdjęcia tego na przykład trójkąta powiększyli. Tutaj jest ten trójkąt obrócony, tutaj jest powiększony, tutaj znowu jest ten duży odwrócony. I w tych wszystkich trójkątach stosunek na przykład tego boku do tego jest taki sam. dwa do jeden, dwa. cztery do dwa, dwa. osiem do cztery, dwa. I tu osiem do cztery, dwa. Tu dwa do jeden, dwa. I to wykorzystano w trygonometrii, w takim dziale geometrii, który zajmuje się kątami i odcinkami. I zrobiono tablice, w których zanotowano dla poszczególnych kątów, ile wynoszą te stosunki. Żeby zapamiętać te funkcje sinus, cosinus, tangens, możesz wykorzystać na przykład tablicę i nauczyć się takiego oznaczania boków trójkąta, ponieważ ten trójkąt może być różnie ułożony. Zobacz, tu jest kąt alfa. Naprzeciwko tego kąta jest bok A. Przeciwprostokątna jest zawsze literką C oznaczana. I ten trzeci bok to jest B. Jest to trójkąt prostokątny. I wtedy sinus alfa to będzie A do C. A do C. Cosinus B do C. Tangens A do B. I to jest zapisane w tablicach.
I skorzystamy z tego w wielu zadaniach. Więc w naszych trójkątach oznaczmy przede wszystkim kąt alfa, tu jest wszędzie alfa, ten nasz kąt. Teraz oznaczymy sobie naprzeciwko tego alfa bok A. Wszędzie bok A jest naprzeciwko alfy, A naprzeciwko alfy, natomiast przeciwprostokątne jest C wszędzie. C, C. I ten trzeci bok będzie literką B oznaczony. B, B. I teraz możemy zobaczyć, co to jest sinus. Sinus to jest podzielone długość A do C. A do C. Jak widać, to jest tak. dwa do C. Niestety trzeba by yy, z Pitagorasa na przykład obliczyć. Yy, nie widać na tych kratkach, nie widać jaka jest długość, czy linijką zmierzyć. Kosinus to jest B do C, B do C, B do C. Tangens to jest A do B. Tutaj łatwo jest tangensa obliczyć. Tangens jest zawsze dwa, dwa przez jeden, dwa. Tangens alfa cztery przez dwa, dwa. Tangens alfa osiem przez cztery, dwa. I tak samo w tych. I w tablicy możemy odczytać, jaki to jest kąt. Ten alfa, tutaj mamy tangensy w okolicach dwójki, tutaj są za małe te kąty, ale tutaj znajduję dwa mniej więcej i kąt sześćdziesiąt cztery stopnie. Mogę sobie odczytać, że ten kąt jest w przybliżeniu sześćdziesiąt cztery stopnie. Teraz kąt jest sześćdziesiąt cztery stopnie. W naszym zadaniu wiemy, że sinus alfa jest zero przecinek dwadzieścia osiem, czyli muszę napisać stosunek których boków w tym trójkącie, ten trójkąt jest prostokątny, jest zero przecinek dwadzieścia osiem. No więc kąt to miał być ten kąt pomiędzy przekątną ściany bocznej a krawędzią boczną.
Wobec tego oznaczam literkami naprzeciwko alfa jest A, <clears throat> przeciwprostokątne jest C i ten trzeci bok to jest B. Czyli sinus to będzie A do C, A do C, A do dwadzieścia pięć to jest zero przecinek dwadzieścia osiem. zero przecinek dwadzieścia osiem to jest A do dwadzieścia pięć. Mogę obliczyć A. A to będzie dwadzieścia pięć razy dwadzieścia osiem, czyli siedem. I teraz stwierdzenia Pitagorasa. To jest trójkąt prostokątny. A to do kwadratu plus to do kwadratu to jest to do kwadratu, czyli h kwadrat plus a kwadrat, które jest równe siedem, czyli siedem kwadrat to jest dwadzieścia pięć kwadrat. I wyliczam h. dwadzieścia pięć do kwadratu to jest sześćset dwadzieścia pięć, odjąć siedem do kwadratu, czyli czterdzieści dziewięć, h kwadrat wychodzi pięćset siedemdziesiąt sześć i h pierwiastek z tego jest dwadzieścia cztery. Czyli wysokość jest dwadzieścia cztery.